To już normalnie dzisiaj będzie drugi odcinek, gdzie rodzic chciał zjeść swoje dziecko.
What?
Ja nie wiem, czy ludzkie dziecięce mięso ma więcej witamin, czy co, że oni tak normalnie chętnie chcą smażyć i później jeść? <laughs> Jest co ja mówię. Bo w dzisiejszym odcinku ojciec przysmażył ucho swojemu dziecku.
Dlaczego?
Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. Dzisiaj szpital, odcinek 522. No i wam już powiedziałem, co będzie w tym odcinku, tak? Prawdopodobnie po prostu ojciec wziął głowę dziecka, przyłożył do patelni i chciał usmażyć jego ucho, a później sobie normalnie wszamać. Nie wiem, przy rodzinnym niedzielnym obiadku na przykład, dla całej rodzinki. Uszko podzielił na kilka części, każdy dostanie tam jakąś swoją część, nawet to dziecko bez ucha sobie zje swoje ucho. Ale to będzie p***ny odcinek. Rozsiądźcie się, mordeczki, wygodnie, zanim jeszcze obejrzymy ten odcinek, zostawcie łapeczkę, każdy mój widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawił łapeczkę. Nie bądź normalnie parówą, zostaw tutaj łapeczkę, zostaw subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi takimi właśnie odcineczkami, gdzie sobie uszy odcinają. <laughs> No i dziś do zjedzenia, może dziś właśnie nie do zjedzenia, tylko sobie do wypicia, przygotujcie jakiś soczek, weźcie sobie jakiś soczek, weźcie sobie jakąś kolę może, po prostu weźcie sobie do picia co lubicie i zapraszam was do odcinka.
Ula, proszę cię, to jest ta karta.
Do szpitala przychodzi Adam Rojewski wraz ze swoim 7-letnim synkiem Krzysiem. Mężczyzna jest podróżnikiem i blogerem. Ostatnie miesiące spędził w Nepalu, gdzie widział zabieg świecowania ucha.
Aha, czyli typ jest normalnie blogerem, wrzuca to w internet i postanowił sobie o tak z dupy przysmażyć ucho swojego syna.
Okay.
Bo usłyszał, że to jest naprawdę zdrowe, ucho dzieciaczka ma naprawdę dużo witamin. Postanowił też spróbować, nakarmić tym uchem swojego syna później. Gościu, ty tego nie rozumiesz, że ty robisz ze swojego syna kanibala? Oczywiście, bo wyświetlenia się muszą zgadzać na blogu, tak?
Gdy po powrocie okazało się, że jego syn ma infekcję ucha, postanowił wykorzystać tę metodę. Jednak świeca zajęła się ogniem i poparzyła głowę i ucho chłopca.
Będziesz miał młody ksywę nową w szkole. Krzysiu bez ucha. Ale przynajmniej nigdy nie strzeli z ucha, co nie?
Stop it.
<laughs>
Krzysiu.
Krzysiu, zaraz ci pomożemy, kochanie, spokojnie. Co się w ogóle stało?
Robiłem małemu świecowanie ucha, ale świeca, jaką miałem, chyba była trefna, no i dzieciak się poparzył.
Ale zaraz sam pan to robił?
Tak, to nic takiego. Widziałem to wiele razy w Nepalu.
What?
Ha, to nic takiego! Ha, naprawdę no. Młody wylądował w szpitalu, prawie ucho stracił, pół głowy mu przypaliłeś, jeszcze włosy dobrze, że mu nie spaliłeś. Kurwa, to przecież nic takiego. Młody cierpi, normalnie trzeba było z nim do szpitala przyjechać, ale co to przecież to nic takiego. Normalnie rodzic roku, dostajesz normalnie medal za rodzica roku, za kanibala roku.
Okay.
Proszę pana, do tego trzeba mieć kwalifikacje. Krzysiu, pokaż, ja tylko obejrzę i damy ci leki. Obiecuję, że będzie mniej bolało. No mamy tutaj dosyć rozległe te poparzenia.
Bo włosy się trochę zapaliły, ale szybko zgasiłem ręcznikiem.
Siedmiolatek cierpi.
Elu, wiesz co, później zbadamy chłopca.
Poparzone ucho bardzo go boli.
Najpierw podamy mu leki przeciwbólowe, morfinę.
Jego ojciec jest przejęty, chciał pomóc synowi.
Dobrze, to chodź ze mną, kochanie, chodź.
Nie spodziewał się, że tak nieszczęśliwie się to skończy.
To jak się może skończyć próba odcięcia ucha?
Nie wiem, choć się domyślam.
I później przysmażenia tego ucha. Gościu! Dobrze, że w wiadomościach nie wylądowałeś. Ej, pomyślcie sobie tak, oglądacie wiadomości, a to serio taki nagłówek. Ojciec chciał usmażyć dziecko swojego ucha.
Co ja teraz powiedziałem? Ojciec chciał przysmażyć ucho swojego dziecka. Kanibalizm w Polsce.
I zimne okłady na te poparzone miejsca.
Dobrze, to ja przygotuję.
Proszę pana, to normalne. Tak jak pan widzi, ból jest silny, a w takich przypadkach zawsze stosuje się morfinę. Proszę mi zaufać.
Stań na wadze, dobrze?
Chłopiec ma mocno poparzoną skórę głowy i lewe ucho, przy którym widać pęcherze. Obawiam się, że doszło do poparzenia kanału słuchowego zewnętrznego i błony bębenkowej, a świadczy o tym krwistoropna wydzielina. Takie poparzenie może spowodować nawet częściową utratę słuchu, ale żeby zbadać chłopca dokładniej, musimy poczekać, aż zaczną działać leki przeciwbólowe.
Ja pierdzielę. Ja bym tak nie mógł swojemu synowi próbować takich <laughs> rzeczy robić. Pomijając fakt, że chciał mu odciąć ucho i przysmażyć na patelni, tak? Ale <laughs> chodzi mi tutaj o to całe świecowanie. Jego syn był jakimś królikiem doświadczalnym. I jak ten młody straci słuch, to będziesz miał swojego syna na sumieniu do końca życia. Po prostu moje zdanie jest takie, żeby nie brać się za takie rzeczy, jak się ich nie ogarnia. Rzeczy, które mogą zagrozić życiu innym osobom oczywiście.
Tu masz okład, on ci schłodzi to oparzenie, wiesz?
Do szpitala dotarła zdenerwowana matka siedmiolatka.
Wiecie, dlaczego ona jest zdenerwowana? Bo nie dostała ucha do jedzenia. Mąż obiecał naprawdę super dziecięce ucho do jedzenia, przysmażone, dobrze przyprawione, przysmażone i nie dostała tego ucha właśnie. Jest naprawdę zdenerwowana, bo jest głodna, jest wyczerpana, jest zawiedziona.
Kobieta kocha męża i jest zachwycona jego barwnym życiem.
O matko, bardzo cię boli?
Dlatego cierpliwie znosi jego liczne podróże i pomysły, które czerpie z
Boli, ale już trochę mniej.
Adam, co mu się stało?
obserwacji innych kultur. Tym bardziej, że gdy wraca, bardzo chętnie zajmuje się synkiem.
Chciałem pomóc z tą infekcją ucha.
Tym razem jednak jest przerażona.
Świeca, którą kupiłem w Nepalu do zabiegu, chyba była jakaś trefna.
Jaka świeca?
No ta do świecowania ucha, to jest bardzo prosty i skuteczny zabieg.
No to dlaczego on jest cały poparzony?
<laughs> Bardzo prosty i skuteczny zabieg. I akurat k***wa na twoim synie to nie wyszło. Może dlatego k***wa, że pewnie robiłeś to pierwszy raz. I w ogóle mi też trochę ucho zatkało. Chyba muszę sobie zrobić świecowanie ucha.
No nie wiem, no coś poszło widocznie nie tak. Zrobiłem wszystko tak jak trzeba. No miałem świecę z włókna lnianego nasączoną w miodzie, w olejkach i wosku, no i włożyłem mu do ucha. No i zapaliłem.
Czyś ty na głowę upadł? Włożyłeś dziecku płonącą świecę do ucha?
Ale to taki zabieg. Na dole zbierają się zanieczyszczenia, no i to uzdrawia.
I daje czarodziejską moc. I daje czarodziejską moc.
<laughs> No to młody będziesz miał normalnie taką moc, że nie będziesz słyszał na jedno ucho. W sumie to jest taka czarodziejska moc, bo pomyślcie sobie tak, nie słyszycie na prawe ucho, ktoś wam coś pierdoli do ucha po prawej stronie i wy tego nie słyszycie. Nie chcecie tego słuchać i normalnie tego nie słyszycie. Czarodziejska moc!
I daje czarodziejską moc.
Adam, czasami nie mam siły do ciebie. Na dziecku nie można jakichś szamańskich metod wypróbowywać.
No wiem, przepraszam.
Już nie będę miał tej mocy?
<laughs> Jedyne, czego ty teraz nie będziesz miał, to ucha.
No kolego, oczywiście, że będziesz miał. No tylko pani doktor wyleczy ci ucho. <laughs> Powiedz mamie, że już lepiej się czujesz.
Ale boli bardzo.
No ale sam mówiłeś, że już mniej.
Chłopiec bardzo kocha ojca i bardzo za nim tęskni, gdy ten wyjeżdża.
Adam, pamiętaj, że na przyszłość będziesz rozsądniejszy.
No obiecuję, naprawdę, przepraszam, zachowałem się jak kretyn.
Dlatego chętnie spędza z nim czas, gdy jest w domu i nie ma nic przeciwko pomysłom ojca.
Wiesz, że zależy mi was najbardziej na świecie. No kocham was.
Tym razem jednak bardzo cierpi z powodu poparzonego ucha.
Proszę państwa, potrzebna mi będzie jeszcze książeczka zdrowia chłopca.
Książeczka zdrowia?
Proszę donieść, dobrze?
Nie masz książeczki?
No nie.
Przecież mówiłam ci, że zawsze trzeba wziąć do lekarza. No to będziesz musiał do domu pojechać. Jest w tej nowej komodzie trzecia albo czwarta szuflada od dołu. Gdzieś tam poszukasz.
Wiesz co, może lepiej ty pojedziesz.
Ale nie zostawię Krzysia samego.
No ale ja zostanę przecież z Krzysiem.
Wiesz co, poczekaj. Zadzwonię do Jurka.
Kobieta postanawia poprosić o pomoc szwagra, który pomaga jej w opiece nad synkiem, gdy nie ma jego brata.
Szwagier się tam kręci. Nie, oczywiście może faktycznie ten szwagier jest w porządku, ale zazwyczaj w takich odcinkach coś się musi odpalić, więc coś czuję po prostu, że ten szwagierek nie tylko lubi się zająć tym dzieciaszkiem, tylko też lubi zająć się jego mamusią. Chyba że on po prostu też czekał na to ucho. Może to on na początku chciał usmażyć to ucho, ale jego brat go ubiegł.
Mężczyzna jest zakochany w szwagierce, ale ona nie ma o tym pojęcia.
Wiesz co, jestem z Krzysiem na Biskupińskiej w szpitalu. Ma poparzone ucho. No Adam oszalał chyba z tym świecowaniem, ale wiem, że chciał dobrze. W końcu Krzyś jest dla niego najważniejszy. Potrafi godzinami opowiadać mu o tych swoich podróżach, a mały jest zachwycony.
Tak, pewnie ten stary mu takie farmazony wciska, później młody będzie w przedszkolu czy tam w podstawówce młodym opowiadał jakieś farmazony też, że mój stary skakał z balona na balon, albo że napierdzielał się z 15-metrową anakondą i ją normalnie udusił.
Do szpitala przyjeżdża wujek siedmiolatka, który został poparzony podczas świecowania ucha.
Jakie świecowanie ucha?
Mężczyzna przywiózł książeczkę zdrowia dziecka.
Mały chciał Krzysiowi pomóc, tylko ze świecą coś było nie tak.
Aha, na pewno.
No mówię ci, strasznie mu teraz głupio jest.
Widzę, że już ci wszystko wytłumaczył, a ty jak zwykle wszystko mu wybaczyłaś, tak?
Ale co ty taki zły jesteś? Wiem, że to ty chciałeś to ucho skosztować. Matko jedyna, jak ja słowa tu używam, skosztować. Normalnie zeżreć.
Oj, bo obiecał, że już nigdy czegoś takiego nie zrobi.
Akurat. Czy ty naprawdę nie widzisz, że za każdym razem jak tu przyjeżdża, to wywraca życie twoje i Krzysia do góry nogami?
Ale wiesz przecież, że on taki jest, ma fantazję.
Mężczyzna martwi się o bratanka, którym często się opiekuje.
Ale to nie jest żadna fantazja, tylko nieodpowiedzialność.
Traktuje rodzinę brata jak własną i od dawna jest skrycie
Gdzie on jest?
Wiesz co, zaraz będą Krzysia przywozić, nie można tam wchodzić.
zakochany w szwagierce.
Za chwilkę ci go zawołam, dobrze?
Okej.
Dzięki.
No, naiwna jest ta Monia, no ale ona po prostu taka jest, no <laughs> wierzy, że każdy chce dobrze. No poza tym kocha tego drania i w ogóle nie widzi, że on myśli tylko o sobie. Adam nie ma zielonego pojęcia, jakim jest farciarzem i wcale nie docenia jej tak, jak powinien. Jezu, ile ja bym dał, żeby być na jego miejscu.
Typie, znajdź sobie babę jakąś. Pierdolanie się w życie swojego brata i próbowanie odbić jego żonę to jest moim zdaniem słabe bardzo. Wiem, że może im faktycznie coś tam nie wychodzi, że on ma faktycznie ich w dupie, ale no nie robi się takich podchodów moim zdaniem.
Wujek poparzonego siedmiolatka jest wściekły na swojego starszego brata, że naraził syna na niebezpieczeństwo.
Coś ty znowu wymyślił z tym świecowaniem? Całkiem ci odbiło?
Chce przemówić mu do rozsądku.
Pomóc, co? Poza tym Krzysiu już czuje się całkiem dobrze.
Nie, no nie wierzę. Przez te kretyńskie wędrówki robisz się coraz głupszy.
Wiesz co, Jurek, Jurek, cały czas mi zazdrościsz, co nie?
Ale pewnie, że ci zazdroszczę. Zazdroszczę ci rodzinę, którą ty regularnie olewasz.
Akurat. Chciałbyś zobaczyć jak ja Himalaje, Puszczę Amazońską, nie wiem, wycieczki w Afryce. Na rodzinę przyjdę jeszcze czas.
Ale ty już masz rodzinę.
No właśnie, co ty teraz pierdolisz, stary? <laughs> Na rodzinę przyjdzie czas, jak ty właśnie masz rodzinę. Co ci się odjebało w głowie, że ty chcesz normalnie tak wędrować wszędzie, a postanowiłeś jeszcze założyć sobie rodzinę? Ty właśnie wyglądasz mi na takiego typa, który chce być całe życie samotnym wilkiem takim, że chce wędrować po świecie, aż dziś po prostu na starość tak coś odjebało. Kryzys wieku średniego może jakiś.
Że, ale to nie znaczy, że mam się żoną dziś na śmierć.
No to powiedz im wprost, że masz ich gdzieś i nie wracaj tu więcej, a nie tylko mądrzyć w głowie.
Mężczyźnie byłoby bardzo na rękę, gdyby brat opuścił rodzinę. Z chęcią zaopiekowałby się jego żoną, którą od dawna skrycie kocha.
Jurek nie może znieść tego, że żyje tak, jak chce. On jest jakimś urzędniczyną. Siedzi w kancelarii od 8 do 16 i obrasta nudą. Ja mam wszystko, czego chcę. Jeżdżę po świecie, żyję pełną życia. A jak się zmęczę, to wracam do swojego domu i mogę naładować baterię.
Stary wraca do domu, w tej całej wędrówce naoglądał się jakichś szamańskich czarów i on testuje normalnie to na swoim synu. No widzicie, teraz chciał sobie spróbować ucha, prawie całą głowę mu przysmażył. Następnym razem wróci co? Nabije młodego na pal dupą.
What?
Bo powie, że to jest dobre na... Na co to może być dobre? Na przewiew.
What?
Młodemu lepiej się będzie srało, co nie?
Ja mam taką prośbę.
Tymczasem doktor Anna Nowicka ponownie bada chłopca. Ból ucha trochę ustąpił, ale pacjent ma problemy z równowagą, które bardzo niepokoją lekarkę.
W główce, tak się kręci. Niech pan go położy na łóżko, dobrze?
Co się dzieje, chłopie?
Wszystko mi się kręci.
Prawdopodobnie przy uszkodzeniu ucha środkowego doszło do podrażnienia błędnika, no i stąd problemy Krzysia z równowagą.
Ale jak to wszystko leczyć?
Zatrzymamy go, połóż się, na laryngologii, no i musimy powstrzymać stan zapalny, zadbać o to, żeby nie miał problemów ze słuchem.
Przepraszam bardzo, ale zaczniemy badanie innego pacjenta. Proszę zaczekać na zewnątrz na chwilkę, dobrze?
Krzysiu, zostaniesz chwileczkę sam z panią doktor? Dobrze. Ja za chwilkę wrócę, dobrze?
Jesteś bardzo dzielny, Krzysiu.
Matka chłopca bardzo martwi się stanem syna. Chciałaby, żeby mąż przy niej był, ten jednak gdzieś zniknął.
Wiem, wiem, gdzie zniknął. Sam chce to ucho sobie zjeść. No, God! Szybko pojechał do domu, przyprawi sobie, przysoli to ucho trochę i tamci na niego najeżdżają, to ma ich w dupie, teraz sam sobie to uszko zje. Zrobi sobie barszczyk, zje sobie barszczyk z uszkiem.
Brat mężczyzny ma mu za złe, że niewystarczająco angażuje się w życie rodziny i nawet teraz nie ma go przy synku.
Chociaż przez 5 minut zajął się własnym dzieckiem. Nie widzisz, jakim on jest egoistą? Wszyscy na tym cierpimy. Ty, Krzyś, ja.
On nie jest egoistą, ma po prostu taką zabawową naturę.
Ale proszę cię, otwórz wreszcie oczy. Nie widzisz, że on przyjeżdża tylko na chwilę, żeby się zagrzać w domowym ciepełku?
Wiesz co, każdy podróżnik potrzebuje kotwicy.
Oj, przestań powtarzać te jego bzdety i zastanów się, czy ty naprawdę chcesz tak żyć?
Dobrze wiesz, że nie jest mi łatwo, ale takie życie sobie wybrałam. Tylko nie wiem, czemu się tak w tym wszystkim przejmujesz.
Bo cię kocham.
Co?
A tak, kocham cię, taka jest prawda.
Proszę cię, przestań, nie będę tego dłużej słuchać.
Ale...
I co ja mam teraz z tym zrobić? Jak to Jurek mnie kocha? Przecież to brat mojego męża.
Co w rodzinie, to nie zginie. <laughs> Faktycznie mi ucho zatkało, może faktycznie to świecowanie ucha sobie muszę zrobić. Już prędzej wolałbym sobie to ucho odciąć i sobie zjeść.
Stop it.
Przecież to nam wszystkim w życiu namiesza. Chyba zaraz zwariuję.
Tymczasem matka siedmiolatka z poparzonym uchem wciąż nie może dojść do siebie po tym, jak szwagier wyznał jej miłość.
Okej.
Ma wyrzuty sumienia, że tak gwałtownie zareagowała. Wie, że mężczyzna bardzo się o nią martwi.
Ale nie mogę znieść, że traktujesz go jak bóstwo. To ty jesteś wyjątkowa. Piękna, mądra, wrażliwa, ale silna.
Daj spokój.
Ale taka jest prawda. Praktycznie sama wychowujesz Krzysia, kiedy twój mąż leży do góry brzuchem na jakiejś plaży.
Ale on pracuje.
No to fajne, rzeczywiście znalazł sobie sposób na życie.
Ej, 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 byczku, ale tu brzmisz trochę, jakbyś mu tego zazdrościł. No k***wa, skoro on ma z tego jakąś kasę, z takiego blogowania i w ogóle, dlaczego ty mu tego tak zazdrościsz? Praca to praca, tak?
Okej, niech tak robi, ale nie kosztem rodziny. I to takiej, dla której ktoś inny dałby się pokroić. Monika, kocham cię i nic tego nie zmieni.
Nie wiem, dla mnie to jest po prostu masakra. Wiem, że każdy chce być szczęśliwy, ale podbijać do żony swojego brata i ona też się w nim zakochuje teraz.
Ale to nie znaczy, że czegokolwiek od ciebie chcę.
Po każdej rozmowie z Jurkiem czuję się niesamowicie. Jakbym naprawdę była kimś wyjątkowym. Kurczę, chyba faktycznie coś do niego czuję. Ale przecież nie mogę. Nie wiem, co o tym wszystkim mam myśleć.
Ojciec siedmiolatka chce udowodnić bratu, jak dobrym jest ojcem. Opowiada chłopcu o swojej podróży do Nepalu.
No i w Nepalu, tam gdzie byłem, te wszystkie pary są takie wysokie góry.
Synek jest zachwycony.
I wszędzie wokół tych gór są rozwieszone takie kolorowe chorągiewki.
A dlaczego?
Bo ludzie zapisują tam swoje marzenia. I te chorągiewki z tymi marzeniami razem z wiatrem unoszą się wprost do nieba, żeby się spełnić.
Ale fajnie. A ja będę mógł tak wysłać jakieś marzenie?
No pewnie, że tak, jak kiedyś tam wybierzemy się razem.
I patrzcie się, i on się źle zajmuje tym synem, jak ten syn jego jest tak w niego wpatrzony. Dobra, z tym uchem, bo nie powinno się ucinać ucha swojego syna, tak? Ale tak poza tym, no młody jest zapatrzony w ojca jak w obrazek. To jest dobre wychowywanie syna, jak wasz syn ma w was autorytet.
Kiedy? Jak wyzdrowieję?
Nie, jak będziesz duży, trzeba mieć bardzo dużo siły, żeby iść w takie wysokie góry. Ale jak będziesz chciał, to napiszesz mi takie marzenie na chorągiewce, a ja ją wyślę.
Naprawdę?
Pewnie.
Mama.
Matka chłopca cieszy się, widząc go razem z ojcem. Mimo tego, co mówi brat mężczyzny, jest przekonana, że ten kocha syna najbardziej na świecie i widzi, jak bardzo się stara być dobrym ojcem.
Przepraszam, jeszcze lekarstwo ci muszę podać. Daj rączkę.
Adam, a może faktycznie zostałbyś z nami na dłużej? Przecież Krzyś cię teraz bardzo potrzebuje, jest chory. Poza tym niedługo idzie do szkoły.
Wiesz co?
Zostanie na cały rok.
Naprawdę?
Tak.
Nie, szczerze myślałem, że powie, że wycieczki i podróże na mnie czekają, mnie normalnie one wołają. Nie mogę tutaj zostać, przepraszam cię.
Chcę, żeby Krzyś był szczęśliwy.
Słyszałeś, tatuś zostanie z nami cały rok.
No to super. O, wujek, chodź tu do nas.
Brat ojca pacjenta jest nieszczęśliwy, widząc rodzinę brata.
Monika.
Nie może patrzeć na ukochaną kobietę przy boku innego mężczyzny.
Posłuchaj, Adam zostanie z nami na cały rok.
Słuchaj, Monika, ja już nie mogę tak dłużej. Za bardzo się zbliżyłem do Krzysia i do ciebie. Później przyjeżdża Adam i dla mnie tu już nie ma miejsca.
Ale Jurek, nie możesz nas tak zostawić.
Nie, ja już nie mogę tak dłużej żyć. Nie po tym, co ci powiedziałem. Ja muszę się zająć własnym życiem. Jakoś spróbować je sobie poukładać.
No właśnie, znajdź sobie babę, później zrób sobie z nią dziecko, ożeń się z nią i będziesz miał swoje własne życie, a nie podbijasz do żony swojego brata.
Ale proszę cię, Jurek, nie zostawiaj nas teraz.
Ale
Mężczyzna zrozumiał, że musi zniknąć z życia ukochanej kobiety. Ta jednak nie chce na to pozwolić, bo wie, jak bardzo ten ją wspiera i ile razy jej pomógł, gdy mąż był w podróży.
Co tu się dzieje?
Widzicie i widzicie, to jest dla mnie czyste dzbanostwo, nie? Takich rzeczy nienawidzę, ludzie są tacy podli. A ja właśnie jeszcze na miejscu tego męża bym sobie poczekał, czy ona go odtrąci, czy się dalej z nim będzie całowała. Bo jak się dalej z nim będzie całowała, to nie dość, żebym jemu wjebał, z nią wziął rozwód i faktycznie bym sobie lato po całym świecie miał wyjebane w nią.
Niespodziewanie brat mężczyzny jest świadkiem, jak ten całuje jego żonę.
Ale mu zakurwił!
Jest wściekły.
Jak mogłeś to zrobić? Ej, panowie, to jest moja żona. Spokojnie.
Co tu się stało?
Ale mu się krew leje! Co za rzeź! Nie wiem, oni znowu się serio poprali? Nie no, wątpię, że w takich paradokumentach by się serio prali.
Panowie, spokojnie. Spokojnie, niech pan mi to pokaże.
Przestań, uspokój się.
Idziemy obejrzeć to. A pan jakoś ucierpiał? Coś pana Proszę ze mną na obserwację, zobaczymy.
Nie, wszystko w porządku.
No i co ja teraz mam zrobić? Kocham ich obu.
Huh? Huh? What?
What?
Ty się słyszysz? Ale czekajcie, czekajcie, w sumie może o to chodziło. Jego kocha jak męża, a brata jej męża kocha po prostu jak rodzinę.
Ale Adam jest moim mężem. Postanowił z nami zostać, pobił Jurka, więc chyba jednak mu zależy na nas.
No co ty sobie myślisz? Jesteś jego żoną i miał pozwolić, żeby jego własny brat całował żonę? W sensie nie swoją żonę, jego żonę. <laughs>
Po bójce na korytarzu obaj bracia trafili na oddział. Ojciec siedmiolatka ma stłuczoną prawą rękę, a jego wujek został ranny w nos.
Tak, ale tak robić.
Obaj są na siebie wściekli.
Teraz tego bardzo żałujemy, wiesz?
Ja niczego nie żałuję. Trzeba było mocniej obić ci tą gębę. Wiesz, wujek kocha mamusię i chce ją odebrać tatusiowi.
Oj, dobrze powiedział. A w ogóle tego brata to bym wypierdolił stąd. Gdzie on tak już do tego syna idzie? Podła kanalio jedna ty. Braciszek wielki się znalazł. Tak się zachowuje brat?
Jak to zabrać mamę? Ja nic nie rozumiem.
Bało cię, przestań go straszyć.
Trzeba było nie zarywać do mojej żony.
To nie jest miejsce na tę rozmowę.
Aha, najpierw zarywasz do Moniki, a teraz będziesz mnie jeszcze pouczać? Zaraz mnie szlag trafi.
Już nie martw się, tatuś nie chciał, wiesz?
Kawał drania z tego Jurka. Nie można mieć do niego za grosz zaufania. Ciekawe, co próbował zrobić, jak mnie tutaj nie było. Jeszcze będzie mnie pouczał, co mam mówić do swojego syna. Nie chcę go znać.
Ojej, Krzysiu, co się stało?
Matka pacjenta jest bardzo przejęta tym, że bracia się pobili z jej
Dlaczego ty płaczesz?
Adam nagadał mu głupot i on się zdenerwował.
powodu. Nie wie, co robić, bo dotarło do niej, że kocha obu mężczyzn.
Ojej, tatuś na pewno nie chciał. Już dobrze, nie płacz, kochanie. Jurek, pokaż ten nos. Bardzo cię boli?
Nie, Nika, to co mówiłaś na korytarzu.
Tak, to wszystko prawda. No ale jest jeszcze Krzyś. On jest bardzo przywiązany do taty. Nie mogę tylko myśleć o sobie.
Mhm.
Mamusiu, a gdzie jest tatuś?
Proszę. Wiesz co, tatuś tutaj gdzieś jest. Jak chcesz, to go pójdę poszukać. Tak?
No, idź, no przecież nie zostaję tutaj sam.
Mimo iż kobieta kocha brata swojego męża, nie chce rozbijać rodziny.
Co? Czyli zapewne, jakby on tam postał chwilę, to oni by się dalej całowali. Nie lubię takich sytuacji po prostu. Dla mnie to jest wstrząsające.
Zwłaszcza teraz, kiedy mąż obiecał jej, że nie będzie tak często wyjeżdżał i zostanie w domu na dłużej.
Nie wiem, dalej tam siedzi ten gnojek, mój brat. Nie mogę się na niego patrzeć.
Nie planowałam tego, po prostu tak wyszło.
Nie mam ci tego za złe. On to zrobił z zazdrości. Zawsze wszystkiego mi zazdrościł.
Wiesz co, możemy teraz o tym nie rozmawiać? Chodź do Krzysia.
Muszę odebrać. To ważne. Bartek? No, co ty mówisz, Alaska? Nie, no nie wierzę, stary.
Do mężczyzny dzwoni kolega i proponuje mu kolejną podróż. Jego żona jest zaskoczona. Wierzyła, że ten się zmienił i zostanie z nią w domu.
Nie.
Ale ja pod wpływem emocji w takiej sytuacji też bym zaczął się cieszyć, nie? Bo tutaj by mnie wszystko zaczęło wkurwiać już. Patrzycie, a tu wasza żona się całuje z waszym bratem. I co sobie myślicie, nie?
Nie rezygnuję. Nie. Okej, dobra, wiesz, tak długo o tym marzyłem. Słuchaj, później do ciebie zadzwonię i dogadamy jakieś szczegóły. No, na razie, cześć.
No nawet mnie nie denerwuj. Umawiasz się na kolejną wyprawę?
Nie denerwuj! Ty się jeszcze 5 minut temu całowałaś z jego bratem i ty mówisz do niego, żeby ci nie denerwował?
Ale to niesamowita okazja, naprawdę. Wiesz, ile o tym marzyłem? No, muszę tam jechać, to jest coś niesamowitego.
Ale przecież przed chwilą nam obiecałeś z Krzysiem, że będziesz z nami przez cały rok.
A ty obiecałaś mu przed ołtarzem, że będziesz z nim do końca życia, a tutaj kochasz jego brata i się z nim całowałaś. Tyle w temacie.
Ale to wyjątkowa okazja, musisz to zrozumieć, no.
Za każdym razem jest tak samo wyjątkowa.
Przecież podoba ci się to, że jestem podróżnikiem, podróżuję po całym świecie, że możesz pochwalić się mną przed koleżankami, że nie siedzę przed telewizorem z piwskiem w ręce, nie wiem.
Jakoś szczególnie dumy nie czuję. Za to widzę przed sobą małego chłopca, który myśli tylko o sobie.
Wiesz, jakoś Krzysiu nie narzeka na brak ojca.
Bo Jurek jest z nim.
A więc o to tutaj chodzi tak naprawdę, o Jurka. Czyli podobało ci się to obściskiwanie, tak? A może nie było pierwszy raz?
Wcale się z nim nie obściskiwałam.
Nie, nie, wcale, było widać właśnie. Ale w sumie ten mąż po takim czymś, że widział jego brata ze swoją żoną i on dalej chce normalnie jechać na Alaskę, ja normalnie byłbym taki zazdrosny, że swojej żony na krok bym teraz nie opuścił. Za nic w świecie bym już nie pojechał na żadną wycieczkę, nie?
Kobieta nie chce, by mąż wyjeżdżał.
Tak, to proszę bardzo, to zawołaj, ja ci
Ma dość samotnego życia i zajmowania się wszystkimi sprawami, podczas gdy jej mąż świetnie się bawi, odwiedzając kolejne egzotyczne kraje.
Chciałam ratować nasze małżeństwo, ale ty oczywiście musiałeś wszystko spieprzyć. Mam dość, chcę rozwodu.
A, chcesz rozwodu? Okej, nie ma problemu. Tylko jak znudzi ci się Jurek, to do mnie nie przychodź, okej? Bo już do ciebie nie wrócę. Nigdy, rozumiesz?
To nie o Jurka chodzi. Już dawno powinnam była się z tobą rozwieść, tylko mnie mamiłeś tymi swoimi bajeczkami.
Idę teraz pożegnać się z Krzysiem, a jak wrócę, to zabiorę w jakieś świetne miejsce. Nie pozwolę, żeby stał się takim nudziarzem jak wy.
Mam dość takiego życia. Fikcyjnej rodziny, udawanego męża, którego nigdy nie ma w domu. Jurek ma rację, Adam to wieczny dzieciak i egoista. Koniec, rozwodzę się. A co będzie z Jurkiem? Jeszcze nie wiem.
O, nie wiesz, nie wiesz. Wszyscy tutaj wiedzą, co będzie z Jurkiem. Będziesz po nim skakała jak po trampolinie. <laughs> Sorry, widzowie, musiałem to powiedzieć.
Krzyś Rojewski przeszedł zabieg rekonstrukcji uszkodzonej błony bębenkowej i nie utraci słuchu. Oparzenia głowy i ucha okazały się niegroźne i wkrótce skóra się całkiem zregeneruje. Jego ojciec wyjechał na kolejną podróż na Alaskę, a matka przygotowuje pozew o rozwód. Ze szpitala odbiera go wraz ze szwagrem. Jest w nim zakochana, ale nie wie jeszcze, czy zdecyduje się z nim być.
Nie wiem jeszcze, jak to wszystko poukładać, jak to będzie z nami. Na razie nie mogę ci nic obiecać.
No ale nie musisz.
Ale wiesz co, chcę, żebyś wiedział, że jesteś bardzo ważny dla mnie.
Po prostu dajmy sobie czas.
Proszę jeszcze tutaj o pieczątkę.
Aha, wypis, tak?
Mhm.
Mój brat sam jest sobie winien, że zniszczył swoją rodzinę.
Sam sobie winien. <laughs> Jak mnie to śmieszy. Coś w tym ziarnka prawdy jest, ale ty jesteś podłym gnidą, jesteś kanalią po prostu, że podbijasz do żony swojego brata i ją jeszcze całowałeś w szpitalu, opacywałeś. I takich ludzi po prostu się nie cierpi, takich ludzi się nie toleruje.
Przecież on nawet do tej pory nie zadzwonił do Krzysia z tej Alaski. Wstyd mi za niego. Mam nadzieję, że Monika z czasem spróbuje dać nam szansę.
A ja właśnie mam nadzieję, że nie da ci szansy, że znajdzie jeszcze innego chłopa, bo ty jesteś gnidą po prostu. O, wyrywanie żon swojego brata. Na pomysł wpadł. Rozumiem im pomagać, ale bezinteresownie. I tyle w temacie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Morał z tego odcinka jest taki: nie ucinajcie nikomu uszu, ich nie smażcie, bo będziecie mieli przejebane. Tyle w temacie. Miłego dnia wam życzę, do następnego odcinka. Siemano! I tyle w temacie.